Witam wszystkich. Zaczyna się pierwszy, pierwszy dzień montażu mojej instalacji fotowoltaicznej. Jak widać, mamy coś wy-, wyznaczone już. Będzie tutaj czterdzieści paneli. Konstrukcja na czterdzieści paneli, ale początkowo będzie zamontowane trzydzieści dwa panele, gdyż to dopuszcza moc dziesięć kilowatów. Jak widać, mam dość spory spadek terenu, bo to jest około, mm, około dziesięć procent, może dwanaście procent spadku. Kabel już puszczony. Będzie grzewał ten budynek na prąd. Słupów podporowych jest sześć na dole i sześć u góry. Konstrukcja kupiona jest gotowa ze strony Baksa. Kosztowała ona pięć tysięcy złotych. Do tego jadą panele z firmy Hertz, jakoś tak to się mówi, z falownikiem Huawei'a. Łącznie będzie to trzydzieści dwa panele o mocy trzysta dziesięć watów każdy.